Cześć, siemanko, wam wszystkim, nazywam się Olo, witajcie w kolejnym materiale na tym właśnie kanale. Gdzie się pchosz na live'a? Znaczy na materiał. Gdzie się pchosz? No, dziękuję. Generalnie wyjdź? A nie z Fifą jakąś 22. Generalnie, bo pan Andrzej, widzicie pana Andrzeja tutaj na dole? On cię pojedzie cię i zobaczysz. Sorry za głos mój, ale cały czas jestem chory. Cały czas jestem chory. Cały czas mam lekki katarek i gadam po prostu przez nos. Ale to jak śledzicie live'y, jesteście na live'ie dość często, to wiecie, nie? Ale powracając. Był update dzisiaj w Tarkowie. Koło tego update'u był taki update dość potężnie zmieniający system wyrzucania itemów wspierających swoich kolegów albo walki z cheaterami. No, hakerzy dostaną troszeczkę po tyłku, ponieważ twórcy, deweloperzy zrobili coś takiego, że jeżeli wyniesie coś z rajdu, z poniższej oczywiście listy, tak? Jeżeli coś wyniesiesz i będziesz chciał przekazać ten item swojemu kumplu po prostu, tak? Swojemu kumplu. Ten item zostanie zniszczony. On po prostu wyparuje. Są to między innymi pieniądze, są to wszystkie przedmioty na wymianę, z którymi są to wszystkie przedmioty na wymianę, typu klucze, karty, kontenery, na przykład jeżeli sobie znajdziecie na przykład, dajmy na to kontener na strzykawki, wyniesiecie go z rajdu, wniesiecie go z powrotem dla swojego kumpla, wyrzucicie go na ziemię, on znika. Nie ma twój kumpel i nie masz ty nawet, nie? Opaski na przykład, tak? Czyli specjalne opaski, czyli to są te takie twitchowe na przykład, rivalsowe opaski, tak? Te opaski, które są potrzebne do jakichś tam osiągnięć, tak? W Tarkowie. Znajdziesz, wyniesiesz, wejdziesz z tym, wyrzucisz, zniknie. To działa mniej więcej tak, tak właśnie tłumaczę. To nie działa tak, że zniknie od razu, jak to wyrzucisz na przykład, tak? Bo jeżeli znajdziesz to na rajdzie i wyrzucisz to na rajdzie, na którym znalazłeś, to to nie zniknie, bo to jest status znaleziony w rajdzie, tak? Chodzi o to, że te itemy, które nie będą miały tego statusu, czyli dajmy na to, znajdziesz Rolexa, tak? Wyniesiesz tego Rolexa, wejdziesz z powrotem z tym Rolexem, gdzieś się pchosz, wejdziesz z powrotem z tym Rolexem na rajda i go wyrzucisz, to on zniknie po prostu, tak? Jest to walka z cheaterami, jest to walka z cheaterami, jest to walka z osobami, które sprzedają po prostu za realną gotówkę itemy. Po prostu wiecie, jak to jest, tak? Cheater cheatuje, zabija, wynosi, ale jak wejdzie z powrotem i będzie chciał to wyrzucić, to ten item zniknie, czyli jakby BSG ucina sposób zarobku dla cheaterów. Jestem ciekaw, Jestem ciekaw generalnie, jak teraz cheaterzy będą walczyć, jak teraz będzie generalnie, znaczy walczyć, jak będą teraz cheaterzy generalnie grać, jak oni będą teraz chcieli zarabiać na tej grze, jeżeli na przykład znajdą sobie czerwoną kartę do labów, bo jak widzicie, klucze i karty dostępu też są objęte tą sankcją, bym powiedział. I generalnie jak on znajdzie czerwoną kartę, będzie chciał ją wyrzucić, to ona mu zniknie. I ani on nie będzie miał, ani nie będzie miała ta osoba, która kupuje. Czyżby liczba cheaterów w Tarkowie się zmniejszyła? Czyżby wreszcie cheatowanie nie opłacało się, bo już nie zarobią po prostu? Oczywiście my jako zwykli gracze też dostajemy po tyłku. Niestety nas też to dotyczy, bo my gramy sobie normalnie, znajdziemy jakiś klucz, będziemy chcieli, nie wiem, przekazać dla kumpla na przykład ten kluczyk i on zniknie po prostu, więc my, normalni gracze, dostajemy po tyłku cały czas. No ale jest to walka właśnie z cheaterami, jest to walka właśnie z osobami, które handlują itemami, także pieniądze, generalnie będzie to większa ilość niż 20 tysięcy. Generalnie tutaj widzicie na dole, to macie przedmioty, które można wyrzucać w określonej ilości, czyli 20 tysięcy rubli. Tylko 20 tysięcy rubli możecie zabrać ze <clears throat> swojego stasza, żeby wyrzucić swojemu kumplowi na rajdzie. 20 tysięcy rubli. Jak weźmiecie 21, weźmiecie 22, wyrzucicie, zniknie. Znaczy, powiem tak, ja jeszcze tego nie próbowałem, ale generalnie takie zmiany są, no. Ja za bardzo nie mam komu wyrzucić, także jak macie komu wyrzucić, to może sprawdźcie. Ale generalnie z tego, co słyszałem, podobno wam się ma wyświetlić ikonka, znaczy nie ikonka, tylko bardziej taka, no, na środku taka ramka i ma wam tam pisać generalnie, że jeżeli wyrzuci ten przedmiot, to on wam zniknie, czy jesteście na pewno gotowi na to, żebyście to wyrzucili, że to wam zniknie. Jeżeli klikniecie tak, no to wyrzucacie i wam to znika, nie? Także będzie jakby takie ostrzeżenie po prostu będzie na środku ekranu wam się pokazywało, że ten item po prostu zniknie, jeżeli będziecie chcieli go przekazać drugiej osobie. No, ale generalnie to są pieniądze, klucze, karty dostępu na pewno do labów i klucze w ogóle ogólnie w Tarkowie, kontenery, czyli tak jak mówiłem, kontener na przykład na strzykawki, na przykład kill tool, tak? Na przykład dokument case i te wszystkie inne rzeczy, które są uznawane za te kontenery, tak? Specjalne opaski, elementy informacyjne, czyli tutaj pod tym kryje się najprawdopodobniej Intelligence, jakieś diary na przykład, coś takiego właśnie, nie? Pewnie się pod tym kryje. I bronie do walki wręcz, czyli takie specyficzne bronie, typu maczeta, typu Taiga na przykład, typu Tomahawk, typu Red Label na przykład, tak? Czyli te wszystkie rzeczy, jeżeli znajdziecie na rajdzie, wyniesiecie i wejdziecie z powrotem, żeby komuś przekazać, one po prostu znikną podczas próby przekazania. Dziwne trochę, nie? Ale jest to dość sensowne do walki z cheaterami ogólnie mi się wydaje, nie? Także ogólnie możecie zabrać 20 tysięcy rubli, 3 złote łańcuszki. Boże święty ty, ja tyle gadałem dzisiaj na live'ie, że ja po prostu się plączę teraz, no. Proch strzelniczy na przykład, zestaw narzędzi, tak? Ten katarek też mi nie pomaga się normalnie wysłowić. Zegarek złoty na rękę, czyli na przykład ten Rolex, tak? Gdzieś się pchosz na live'a. Parakord na przykład. Rurka silikonowa. Co to jest za rurka, ty? Ale nie wiem, o co chodzi. I wtryskiwacze. Też nie wiem, co to jest. Ale to jest tłumaczenie Google, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Czyli teraz po prostu itemy, które znajdziecie na rajdzie, wyniesiecie, wniesiecie, znikają. Wiadomo, nie wszystkie, ale te, które tutaj właśnie opowiedziałem o nich, nie? Niektóre przedmioty bez statusu znalezione w nalocie, czyli na rajdzie, zostaną zniszczone, jeśli gracz próbuje wyrzucić go ze swojego ekwipunku, ignorując ostrzeżenia, czyli to jest to generalnie, co wam powiedziałem, czyli będziecie mieć tą ikonkę ostrzeżenia, że jeżeli wyrzucicie, to wam to zniknie, a wy to ignorujecie, wyrzucacie, a to o, coś takiego, nie? Gracz umieszcza go w swoim plecaku, kieszeniach lub napierśniku, czyli rigu, i zostaje zabity przez niego gracza lub próbuje upuścić jakikolwiek pojemnik, plecak, napierśnik zawierający ten limitowany przedmiot. Aha, czyli po prostu wy go macie w sobie, ktoś was zabija i on znika. Ciekawe. Jeśli gracz zginie, ograniczone przedmioty w jego bezpiecznym pojemniku nie zostaną zniszczone. Aha, czyli jeżeli macie je w pojemniku gammie, to one nie znikają. Ale jak będziecie mieć w plecaku albo w rigu i w takich innych miejscach, to one znikają. No to taka informacja krótka, nie? Ja się żegnam, pan Andrzej się żegna, zapraszam do live'ików, codziennie są live'iki, jutro się widzimy na kolejnym live'iku. Ja lecę na siłownię, trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się jutro na kolejnym live'ie. Yo!